Siemaneczko, siemaneczko, jesteśmy na giełdzie warzywnej. Zobaczcie, platano, platano. Hola amigo, yuca hay, hay. Ya vamos. Rábano, amigo, rábano.
Rábano. Dos.
Estamos grabando en canal en YouTube en vivo para Europa. Sí, yo tengo un tu canal, ajá. En vivo, papá, para Europa. Para Europa.
Va para Europa.
Sí. Ah, me está viendo todos los polacos en Australia, Canadá. Espérate, voy a comprar. Deme dos, dos, no?
Sí, sí, hay dos.
Rzodkieweczki, rzodkieweczki. Zobaczcie, rzodkieweczki. Słuchajcie, jesteśmy na giełdzie warzywnej i kupujemy warzywa. <laughs> Damy una cosa.
Dame
Także kupujemy warzywa i wam zaraz pokażę, <laughs> jak to wygląda tutaj. Mamy rzodkiewki. Dostałem rzodkiewki z góry. Muchas gracias, amigo.
Gracias a ustedes, tengan buen día.
Es igualmente. Słuchajcie, pokażę wam, jak to wygląda. Zobaczcie. To jest miejsce, w którym przyjeżdżają ludzie i kupują. O! Rábano, rábano. <laughs> Deme dos. Eso, muchas gracias. Sí. Enseñando, espera. Rzodkieweczki duże. <laughs> Muchas gracias.
Aquí yo no tengo mi carro allá.
Kukurydza dla kurczaków, kukurydza dla kurczaków. Amigo, tamo.
Está como unos 75, entre 1.75 y 2 dólares. ¡Salud!
Amigo, quiero yuca 3 libras, pero como dice mi esposa, como no tan dura.
Yo sé cuál es.
Eso, amigo, estamos grabando en vivo en YouTube para mi canal que está viendo en Europa.
Ah, mucho gusto.
Espérate, ahí, ahí.
Yuca, yuca, yuca.
Yuca. <laughs> Europa, Panamá, estamos en Panamá.
Chiriquí.
Chiriquí, provincia Chiriquí. <laughs>
Yo siempre veo yo veo eso.
Sí.
Yo veo tu canal.
Pero yo tenía otra, ese está nuevo.
Ah, yo.
A zobaczcie, kokosy, kokosy.
Naranjilla, ¿ves? Naranjilla.
Naranjilla. Zobaczcie, tu są platano dojrzałe i platano zielone. Służą do zupełnie dwóch różnych rzeczy, nie? <laughs> Es tuyo, ¿no, amigo? Estamos grabando para Europa, para Europa.
Ah, está bien, está bien.
En vivo, en vivo. Ya me está viendo la gente.
Ah, está bien. Ah, cómo no.
Mira. Estamos en vivo para Europa. <laughs> Na żywo do Europy. Ile? Ile? ¿Cómo son?
$1.
$1.
Sí.
Sí. ¿Cuándo tú me echaste? Tres libras, tres libras. Oh, oh.
Más de 3 libras más.
Ah, está barato. Ya yo pensaba que estaba acá, claro. Muchas gracias.
Bien. Jengibre, todo eso.
¿Sabe qué? Dame como... Pues no sé. ¿Cuánto vale la libra?
$1.
Dame una libra. Na bazarku.
¿Cómo no te la coges, jengibre?
Dolar, no? Pokazujemy dalej, nie? Pokazujemy dalej. Słuchajcie, ja już kupiłem troszeczkę warzyw, mam w samochodzie. Dlatego, że mam tutaj i komputer, i <laughs> po prostu, dobra, pokazuję. Także platano, zobaczcie, platano. To nie są banany, to są platano. A tu są dojrzałe platano. Tu mamy kukurydzę. Zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Zawsze kupujemy w dobrej cenie arbuzy. Arbuzy. Czosnku, zobaczcie, czosnek. <laughs> Nawet cukinia jest. Zobaczcie sami, cukinia.
1.50.
Także nie ma lipy. Nie ma lipy, jest cukinia. Ha! Cukinię już kupiłem, mam w samochodzie. Słuchajcie, dzisiaj w ogóle nawet kupiłem kalafiory. <laughs> Małe. Warzywa ogólnie są drogie tutaj, znaczy w Polsce też teraz, nie? Ja po prostu zapłaciłem dzisiaj za to wszystko. Zobaczcie, jadą platano. Platano jadą na taczce.
Y la masa, lo que pasa es que
<laughs> Za te wszystkie warzywka, co kupiłem, zapłaciłem 25 dolarów gdzieś, nie? Taka dziewczynka siedzi. Także, a tutaj różne reklamówki. Pokazujemy, pokazujemy. A tu pisze, że sprzedają kury. 2,25 dolara za pół kilo. Z własnego chowu. <laughs> Dobra, pokazujemy, pokazujemy. To jest pod takim dachem. To jest po prostu tu przyjeżdżają ci wszyscy producenci z gór i oni sprzedają im, a oni sprzedają wtedy ludziom. A zobaczcie, kalafior, brokuły,
Vete ahí, niño, 10 libras, niño. Por favor.
kukurydza, kukurydza dla kur. Juka, juka. Otra vez. Juka. Kupiłem juki 1,5 kilo. Kupiłem juki 1,5 kilo. <laughs> Dobra, idziemy do fury i jadziemy do pracy. <laughs> Cebula, cebula. <laughs> Także tu się kupuje też hurtowo. Sprzedają hurtowo. Panama, Panama. <laughs> Chwila. Zobaczcie. Pora. <laughs> Także grubo, grubo. Rzodkieweczki. Pełna kultura. No i tak to wygląda, nie?
Warzywka z rana przed pracą. A dzisiaj być może będą opony. Być może, nie jestem pewien. Dobra, ziomeczki, jadę do pracy. Będziemy w kontakcie. Komentujcie film. Tak mówię, że sobie po prostu nagram na żywo, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Cukinie nie są foliowane, dlatego, że to po prostu to wszystko idzie z gór tutaj i to sprzedaż musi być od razu, nie? <laughs> Siemanko.